Pierwszej części konferencji. Po meczu Polski Cukier Start Lublin Enea Zastal B C Zielona Góra. Z nami trenerzy Widin i zawodnik drużyny gości Aleksander Zecewicz. I prosimy o podsumowanie. Może na początek trener, prosimy.
Dobra, myślę, że nie graliśmy źle. Przez cały mecz graliśmy więc mniej dobrze. Wygrywaliśmy cały mecz i zasłużenie wygraliśmy. Byłoby szkoda przegrać taki mecz. Myślę, że drużyna przeciwnika, też im gratuluję, że nie podali się do końca, ale grali e, twardo i, i walczyli, chcieli zwycięstwo i to jest bardzo dobrze i dla kibiców, i ogólnie dla koszykówki. A moim chłopcom mogę jedynie pogratulować, że wygrali mecz tych ostatnich pięć minut, pięć minut to był dramat. A może i dziesięć, bo w ataku strzeliliśmy trzynaście punktów tylko i to na końcu jakieś wolne tam, gdzie oni musieli robić szybki faul i tak dalej, co nie powinien tak grać, bo myślę, że dobrze graliśmy w pierwszej połowie, naprawdę pięćdziesiąt punktów, dzieliliśmy się piłką, niektóre otwarte rzuty byli, były celne i później trochę indywidualności, trochę błędów, coś duże i dużo leniwości. Czyli było plus dwadzieścia pięć, myśleliśmy, że jest mecz gotowy. Nie ma gotowego meczu, znaczy to jest raz dwa procent meczów się przegra, jak ktoś prowadzi przez dwadzieścia trzy punktów przewagi, zrobi się plus dwadzieścia przez, znaczy dwadzieścia cztery jak się zrobi, w dwóch procentach meczach można wygrać drużyna przeciwnika. I to mogło być dzisiaj ten jeden z tych dwóch procentów. Że to trzy minuty zrobili, zrobili szalan dwanaście do dwóch, czyli piętnaście do dwóch, nie wiem jak było na końcu. Nie możesz się tak grać, musisz być odpowiedzialności być o dużo więcej, ale wygraliśmy cały mecz i nie mogę, mogę nic powiedzieć, bo przecież to jest trudne boisko, to trudne boisko, mislim, w Lublinie nigdy się łatwo nie gra. Teraz na Pucharu Polski mogliśmy widzieć, namęczyli wszystkie drużyny i mogli można i wygrać ten Puchar Polski, ale dobrze, wygrany i idziemy dalej, musimy się skupić na następny mecz. Tyle.
Dziękujemy trenerze i Aleksander, prosimy o podsumowanie.
Yeah, mostly we play we play really good. You know, towards the end we we little went you know slow, but most of the match I think coach really prepared us really good to play defense and you know offensively. And I think we executed really good um, all the plays, and you know we fight, and you know that's it. That's all it takes.
Thank you. Witamy na drugiej części konferencji. Z nami trener Artur Gronek i zawodnik Bartłomiej Pelczar. I pewnie trener by chciał, żebym najpierw Bartka zapytał o jego podsumowanie meczu, więc Bartek, prosimy.
Jeżeli można, to poproszę.
Początek bardzo słaby na pewno z naszej strony. Zaczęliśmy bardzo wolno, nie mogliśmy znaleźć rytmu, który dopiero znaleźliśmy w trzydziestej czwartej czy piątej minucie, co jest za późno na taki zespół jak z Zielonej Góry. W pierwszej połowie oddaliśmy im na pewno za dużo zbiórek w ataku i, i swobodę po prostu w takim graniu. Wiadomo, Czy Alford rzucał trójki, które są jego najmocniejszą stroną, czy dawaliśmy właśnie te punkty po, po ofensywnych zbiórkach, czego właśnie chcieliśmy uniknąć, nie stosowaliśmy naszych założeń i na pewno ostatnie pięć sześć minut gry to jest za mało, żeby wygrać z Zieloną Górą.
Dziękujemy. Czy są pytania do Bartka? Nie ma. To
Dziękuję.
Dziękuję.
szerokiej drogi do szatni w takim razie. Dzięki. I trenerze, prosimy o podsumowanie meczu.
Dobry wieczór, witam. Gratulacje dla zespołu z Zielonej Góry, dla trenera Vidina. Absolutnie zasłużyli na to zwycięstwo. Co do na, naszej gry, to myślę, że to jak zaczęliśmy mecz, to nie powinno się wydarzyć i to wygląda, jakby niektórzy zdecydowali, że zagrają na pięćdziesiąt procent i tak wygramy. Ostatnie pięć minut tak naprawdę zagraliśmy z energią i zagraliśmy po to, żeby wygrać to spotkanie. Pozostałe, pozostałe minuty nie wyegzekwowaliśmy, myślę, więcej niż dziesięć procent planu, który był założony. Dziękuję, to wszystko.